Ładuje się. A to umiem grać. Umiem. Jak się to robi? Jak się to robi?
Nie wiem, wyłącz inną grę.
Pokaż.
Wyłącz inną grę.
Bo to mi śpiewa?
No, nie to.
No wiem, to powiem.
Tak. To. Nagrywam. Więc jak dzisiaj będziemy nagrywać Call of Duty Nikodem. On będzie umiał grać faktycznie, będę mu trochę pomagał, to wiem, to nikt nie wie. Jak widzicie, Call of Duty gra. O, widzicie, ileś już moment nagrywamy, ale będzie długi filmik. Dlatego zaczynamy grę od Call of Duty 3. Zobaczymy, jak Nikodem gra w Call of Duty 3. No to oglądajcie. Będę kilka mówił zdań, nie będę tylko cicho. W drugim odcinku w Minecrafcie wpiszcie Nikodem gra w Minecrafta. Ja już pobierałem to, dlatego pobieramy drugi filmik. Dlatego jest bardzo długi, ale nagrywamy za chwilę.
Niedzielnie granie. No jak widzicie, oglądacie GTA 4 Multiplayer, no to oni w niedzielę, więc jak chcecie, to ja też gram w niedzielę i to jest prawda nowy odcinek, co w niedzielę nagrywam, co w piątek, a w niedzielę pobieram, więc to nie jest dla mnie zost. Więc jak widzicie, to jest właśnie gra Call of Duty 3. Bardzo fajny film, znaczy bardzo fajna gra, sorka. I przedstawcie, to jest Nikodem. Przedstawcie Dyzio. Dyzio! Powiedz też.
Hello.
A ja jestem Igor, więc dzisiaj, jak mówiłem dawno, gramy w Call of Duty 3, będę dalej to powtarzał, bo przedstawiliśmy się. Dobra, więc zaczynamy od gry Call of Duty! Więc jak widzimy, oglądajcie, jak on gra. Właśnie podejdę. Zaraz podejdę do tego telewizora. Jak on gra. Tyle. Jak widzicie, lepiej. Bardzo.
Nie to.
Jak widzicie, on już nie chciał grać, ale pokażemy wam, nie będziemy nagrywać, nagrywamy cały dzień. Jeszcze wam pokażemy Xboxa. Taki. No i jak widzicie, mamy tu wszystkie opcje, bo mamy Xbox Live i możemy się ściągać, jak widzicie. Trochę gierek. No i nagrywamy. Już Nikodem, nie wiem, bo włączył chyba ściganki policyjne. Jak widzicie. Więc Crash. Będzie bardzo trudne, ja to już kiedyś przechodziłem. Widzicie, jedzie se gazu.
Boy, prick up your ears.
What's happening?
I've loaded a destination point into your sat nav.
Jak widzicie, nagrywam.
With the key in it. The car has to come
Możesz tam wyskoczyć?
Hey, I might be new, but I'm not a breakdown service.
Skoczyć tu, no. I to byś dał.
If I need a breakdown service, then I'll phone for one, okay? These wheels are gonna paint and papers, all right?
No!